Ciężar, który podnosisz, nie ma totalnie żadnego znaczenia. Może ktoś pamięta, prawie już rok temu wrzucałem filmik na ten temat. Pomyślałem, że teraz prawie po roku warto byłoby odświeżyć go i jeszcze raz wytłumaczyć niektórym osobom, bo spora część z Was totalnie źle go zrozumiała. Żeby nie było, nadal uważam, że ciężar ma znaczenie tylko i wyłącznie dla Waszego ego, a nie dla mięśni. Dlaczego nadal tak uważam? Bo często widzę, często jest tak, że męczysz sto kilogramów na sztandze, wyciskasz na płaskiej i robisz do upadku, ale tak kaleczysz tą technikę, że głowa po prostu aż boli. Ostatnie powtórzenia wyciskasz barkami, wyciskasz paznokciem, uchem, nie wiem czym jeszcze. O co mi chodziło z tym, że ciężar nie ma znaczenia dla mięśni? Czy to będzie dziewięćdziesiąt sześć i pół kilograma, czy sto kilogramów, to myślisz, że dla Twoich mięśni będzie miało to znaczenie, jeśli Ty będziesz progresywnie zwiększał ten ciężar? Zmniejsz sobie, zamiast zrobić stówą, zrób dziewięćdziesiątką, rzetelnie, powolutku, do upadku i progresuj tym ciężarem w górę. Progresuj od dziewięćdziesięciu w górę, a nie od stu, założysz sto pięć i jeszcze bardziej kaleczysz, kaleczysz tą technikę. W końcu dochodzi do takiego momentu, że to jest taniec ze sztangą, a nie wyciskanie sztangi. Więc progresja ciężaru tak, ćwiczenie do upadku tak, ale poprawna te-, technika też tak. Ego nie, ego na bok. Ego to są kontuzje, ego to nic dobrego.